Mamy kolejne zadanie, czyli dowód. Liczby rzeczywiste x oraz y spełniają jednocześnie równanie x plus y równa się 4 i nierówność x do potęgi trzeciej minus x kwadrat y jest mniejsze bądź równe od xy kwadrat minus y do potęgi trzeciej. Wykaż, że x równa się 2 oraz y równa się 2. Więc na początku zajmijmy się tą nierównością i spróbujmy ją jakoś przekształcić. Czyli zauważmy, wszystko przerzućmy na lewą stronę naszej nierówności. Tak więc będziemy mieć x do potęgi trzeciej minus x kwadrat y minus xy kwadrat plus y do potęgi trzeciej to będzie mniejsze bądź równe od zera. Zauważmy, że z tych par możemy wyciągnąć coś przed nawias. Czyli z pierwszej pary wyciągniemy sobie x kwadrat i w nawiasie mamy x minus y. Z drugiej pary wyciągnijmy minus y kwadrat, wtedy w nawiasie mamy x minus y i to jest mniejsze bądź równe od zera. Zauważmy, że mamy identyczne nawiasy, więc wyciągnijmy je znowu przed nawias, czyli mamy x minus y, a w drugim nawiasie zostaje x kwadrat minus y kwadrat. X kwadrat minus y kwadrat to jest mniejsze bądź równe od zera. Zauważamy tutaj wzór skróconego mnożenia na różnicę kwadratów, wykorzystajmy go, czyli mamy x minus y w pierwszym nawiasie, a tutaj x plus y razy x minus y to jest mniejsze bądź równe od zera. Mamy dwa identyczne nawiasy, więc mamy nawias podniesiony do kwadratu, czyli mamy x minus y kwadrat razy x plus y to ma być mniejsze bądź równe od zera. Wiemy, że x i y spełniają takie równanie, czyli możemy napisać, że y równa się 4 minus x. To wynika z tego równania, więc w miejsce y do tej nierówności podstawiamy to wyrażenie. Więc zróbmy to. W pierwszym nawiasie wychodzi nam x minus 4 plus x, pamiętamy o zmianie znaku do kwadratu. W drugim nawiasie mamy x dodać 4 minus x i to jest mniejsze bądź równe od zera. Czyli w pierwszym nawiasie wychodzi nam 2x minus 4 do kwadratu, w drugim x nam się zredukują, stanie nam sama czwórka, czyli razy 4 to jest mniejsze bądź równe od zera. No i zauważmy, mamy nierówność kwadratową. Wiemy, że wykresem takiej funkcji byłaby parabolka. Ta parabolka będzie miała ramiona skierowane w górę i naszym jedynym miejscem zerowym będzie 2x minus 4 równa się 0. Z tego wychodzi, że x równa się 2. Gdybyśmy chcieli tą nierówność zobrazować graficznie na osi, no to mamy x, tu będzie dwójka, nasza parabolka ma ramiona skierowane w górę, natomiast my szukamy wartości mniejszych bądź równych od zera. Zauważmy, że tą nierówność spełnia wyłącznie jedna liczba, jest to dwójka. Czyli wykazaliśmy, że x równa się 2, natomiast jeżeli x równa się 2 i tego x podstawimy do tego równania, no to wychodzi nam, że y też równa się 2, co należało dowieść. Możemy napisać komentarz, że jedynie dwójka spełnia tą nierówność i y też jest równy 2. I to jest koniec naszego dowodu.